Omówię wyzwanie. Czytaj dwie liczby typu int sześćdziesiąt cztery i wypisz ich sumę. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę. Czytaj I S. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie a i b nazwy zmiennych, ciągi znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, oddzielone znakiem przecinka, dwukropek, separator, int sześćdziesiąt cztery, zmienna o wartościach całkowitych z zakresu w przybliżeniu od minus dziewięć razy dziesięć do osiemnastej do plus dziewięć razy dziesięć do osiemnastej. W przypadku wartości ujemnych liczbę poprzedzamy znakiem minus. Na zmiennej typu int sześćdziesiąt cztery można wykonać działanie dodawania przy pomocy operatora plus. Na końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Pierwsza instrukcja. Czytanie read w nawiasie wartości zmiennych a i b. W instrukcji readline ln oznacza przejście do nowej linii. Na końcu instrukcji piszemy średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja. Wypisanie write w nawiasie wartości wyrażenia a plus b to jest suma wartości zmiennych a i b. W instrukcji writeLine ln oznacza przejście do nowej linii. End z kropką oznacza koniec programu. Dziękuję.